Witam Państwa. Zaaferowani aferą podsłuchową, prawda, tymi ośmiorniczkami, jak tam smakowały komu, albo który ma dłuższą belkę, prawda, albo czy Polska <laughs> jest, państwo polskie jest teoretyczne tylko, czy praktyczne. Jednym słowem, zaaferowani tą aferą i napaścią na tygodnik Wprost i tymi sejmowymi awanturami o zachowanie tego nieszczęsnego rządu, tracimy, proszę Państwa, kontakt z coraz mocniej otaczającą nas rzeczywistością, więc rozejrzyjmy się czasami po całym kraju. No i jakie mam dla Państwa wieści? W ubiegłym roku egzamin dojrzałości oblał co piąty uczeń, w tym roku jest gorzej. Prawie 30% abiturientów nie zdało, proszę Państwa, matury. Ciekawe, kto z roku na rok głupieje bardziej. Młodzież, nauczyciele czy Ministerstwo Oświaty? To jest pytanie do przemyślenia w podgrupach. Generał się pojawił jakiś na horyzoncie, który należał do Rządowego Centrum Bezpieczeństwa u Tuska, a w Słubicach, proszę Państwa, ukradł portfel turyście z Niemiec. Muszę przyznać, że to mnie nawet zaszokowało. Już prawie nic mnie nie dziwi ze strony tego towarzystwa, co nami rządzi, ale żeby generał, już niezależnie od tego, jaki on był, ale w stopniu generała ktoś jest, no powinien trochę szacunku mieć dla siebie. On wziął, ukradł portfel jakiegoś turysty. Awansowany był, co warto wiedzieć, na generała przez prezydenta Kwaśniewskiego, no a pracował u Tuska, można powiedzieć, zapatrzył się na swoich protektorów. Inna historyjka, pewnego burmistrza zatrzymano do kontroli drogowej po dniach Sławkowa. Burmistrz obrażał policjantów w drodze na komisariat, bo nie byli ze Sławkowa, głupole. No i okazuje się, że prokuratura nie potrafi przesłuchać burmistrza. W takim jest stanie, jego pełnomocnik też jest pijany. Proszę Państwa, <clears throat> w sieci internetowej pojawił się zabawny filmik z Wrocławia, na którym grupa pasażerów popycha stojący przy ulicy Piastowskiej tramwaj linii 71. Patrzcie, rodacy, i uczcie się. Pod koniec roku wjadą na tory wagony Pendolino, to dopiero będziemy mieli pchanie. Po paru latach od położenia dróg na piłkarskie mistrzostwa Euro 12 Najwyższa Izba Kontroli zauważyła gigantyczne ekrany akustyczne wzniesione zupełnie bez sensu w wielu miejscach. Te ekrany pochłonęły podobno około 10% kosztów w ogóle inwestycji drogowych. Mój kolega Paweł Dłużewski mówi w kabarecie, w mijanych miejscowościach nie ma kin, niech przynajmniej ekrany mają, prawda?
To jest ironiczne wytłumaczenie, a praktyczne wytłumaczenie można by uzyskać, gdyby ktoś się zainteresował, kto te ekrany produkuje, z kim jest w kontakcie i jakie płaci łapówy za te zlecenia, proszę Państwa, za wygranie przetargu na ekrany. Sytuacja dokładnie podobna jest w Warszawie, tylko że chodzi o kołki, pachołki, słupki, paliki, którymi jest obijana Warszawa nieustannie, systematycznie. Miliony pachołków, kołków stoją, ponieważ jest firma, która na użytek miasta Warszawy i paru urzędników te kołki stawia, no, nauczyli się chłopaki, mają sprzęt, no to trzaskają i ciągną kasę, prawda, z budżetu. Co my tu dalej mamy? No niby trochę odległa wiadomość, bo z Monako, ale ciekawa, polski konsul honorowy w Monako zamordował bogatą teściową przy pomocy swojego trenera z siłowni. Sam był za słaby. Polacy, czy wy honoru nie macie, żeby takiego słabeusza robić konsulem? Dalej, proszę Państwa, z życia wyższych sfer. Roman Polański ma kręcić film w Krakowie. W związku z tym chce dostać gwarancję bezpieczeństwa w Polsce. Romek, nic z tego. Przy obecnym rządzie gwarancji bezpieczeństwa nie ma tu nikt, nawet sam rząd. Wypowiedź, proszę Państwa, dyplomatyczna. Ambasador rosyjski powiedział, że Polska będzie musiała zmienić swój punkt widzenia w sprawie wydarzeń na Ukrainie i uwzględnić korzyści ze współpracy z Rosją. Tak powiedział rosyjski ambasador w Polsce. Polska będzie musiała. No po prostu wydał rozkaz, jak za Stalina. Polski rząd od razu zesrał się ze strachu w portki, schował się pod łóżko i udaje, że go nie ma, bo są wakacje. Nie udzielił żadnej odpowiedzi. A więc zrobię to w zastępstwie, stosując delikatny język dyplomatyczny. Wal się, głąbie! I tyle wiadomości z krainy ogólnej wesołości. Dziękuję.